Co mogę złożyć w taki dzień Wszystkich Świętych? Chyba mogę jedynie jakby w Dniu Wszystkich Świętych powiedzieć: śpieszmy się kochać ludzi, bo szybko odchodzą. <laughs> I tyle, co można powiedzieć w ten dzień? Życzyć coś komuś? Hot Fiesta jest po prostu prawie zawsze dobrym pomysłem. To jest tak jakby jedziemy do Maka, dawaj. To zawsze prawie dobry pomysł. Na cheeseburgerka. Jeśli chodzi o ostatnie sceny z kasą, teraz już tak na trzeźwo i poważnie. Krótko parę słów. Po alkoholu chyba każdy daje się ponieść emocjom i dzieją się wtedy dobre, jakie złe rzeczy. I mam świadomość, że zobaczyło to setki czy tam tysiące ludzi. Chodzi o to machanie kasą. I ten statement jako odpowiedź zobaczy pewnie kolejne setki albo tysiące. To chciałbym skorzystać z tej okazji i szczerze oraz głęboko z serca przeprosić absolutnie kurwa nikogo. Jedyne co mogę zrobić, to stanąć przed lustrem i powiedzieć sobie, że żałuję za to, w jaki sposób się to odbyło, że złamałem zasadę, że pieniądz lubi ciszę, ale nie przeproszę nikogo za to, że zajebiście mi się wiedzie. No. I teraz jeszcze do was, niedowiarki. Nazywać kogoś pseudomilionerem jest spoko, tak? Ale jak już ten ktoś pokaże kupę hajsu, to to już jest kurwa nie do przełknięcia. I jest płacz, i jest hejt, bo ten ktoś jest odklejony, i się wywyższa i się chwali. Tym oto akcentem zsijcie pały. Zgorzkniali, hipokryci i niech was ten jad od środka zjada. Tyle. Ty, co to kurwa jest? Coś kurwa tutaj jest na biurku. Ja pierdolę. Saldo idzie do góry. Psy szczekają, saldo idzie do góry. Musiałoby się tutaj skatery, tak jest. Kurwa, to mi się podoba ta giera. Gramy w to. Kurwa, ale gierę znalazłem. 50x kosztuje tylko bonus. 50x kosztuje bonus, 1500 kosztował. W zaokrągleniu 7 profitu. Wow. To da się przegrać na tej gierce, czy nie? Gramy dalej. Dobra. Jak najwięcej spinu, bo to jest najważniejsze, żeby zbierać te skatery. I wtedy się dzieje. Dobra, jeszcze 4 w 12 spinach. Damy radę. Ale jak to płaci zajebiście, to prawie nie ma dead spinów. Mi się to kurwa strasznie podoba tutaj. Tu można grać i grać. Takie gierki się szanuje, co oddają. No i dobra. Pochwalone to już jest... <laughs> Kurwa.
No jak to działa? Ja nie rozumiem takiego czegoś. Nie ma dead spinów na tej gierce. Dobra, to są dwa, to mamy już przynajmniej jeden Wildstorm na końcu. Jeden Wildstorm jest. O, to będzie mnożnik teraz? Nie kadaj. Ty! Ohohoho! Dobra, ja pierdolę, co za gra! Legendarne 7 clean, koła! I jeszcze Wildstorm na koniec. Ja pierdolę, co tu się dzieje na tej gierce, kurwa? Zajebista jest. Przepraszam, że tak to nazwę, ale w tym momencie to jest maszyna do robienia pieniędzy. To cały czas oddaję. I jeszcze na koniec bonusa takie coś? Kocham tą gierę! Ale moc! Kurwa, już są 3, ale czy będzie połączenie? Jest! 4! 4! Kurwa mać, ty może będzie full! I tak już jest zajebiście, to w chuj zapłacie do tego jeszcze na plus. Kurwa, już myślałem. O, jest dobry symbol! Ile? Ile? O kurwa jest! <laughs> Co jest? Ja pierdolę! Ja pierdolę! Ja za 2000 kupiłem tego bonusa!
That was great.
Co? Co? <laughs> Co? Ja pierdolę! Na 40 zł bonus kupujesz, kosztuje 50x i dostajesz kurwa prawie... Nie no, to jest kurwa przesada. <laughs> O kurwa mać. 73 tysiące polskich złotych pieniążków. Szac! Szac! Legendaries tornado incoming! Is good? Hilfst du mir? Kurwa, 10% muszę oddać chyba. Młoda powiedziała, że wiedziała, że to się dzisiaj stanie, bo każdy zasługuje na to, każdy dostaje to, na co zasługuje. Tak mi powiedziała. Jest! Jeszcze jeden, dobra, mamy to. I teraz 3 rundy Wildstorm i mamy to.
Kurwa, ja nie wytrzymam tego ciśnienia. Jest drugi! Jest trzeci! Trzy. To jest wild chyba, to jest chyba wild! To jest chyba wild! Piątka jest jakaś, to jest wild chyba! Idzie! Idzie, idzie, dawaj do 100k! Do 100k! Yeah! <laughs> Mamy to! Yes!
Wild Storm.
Yes! Boom! Kurwa! Tu nie ma kurwa przegranych na niej póki co. Co tu się odpierdala? Ona jest na chuj, jak zbugowana na 100%. Nie ma kurwa tyle, że kupujesz bonusy i wszystkie na raz kurwa tyle płacą. Co to za gra kurwa? Kurwa, aż mi... O, muszę ten alkohol, muszę, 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 muszę. Wracam za 3 do 5 minut. Czy wszyscy już wiedzą, o co chodzi? Raz w życiu musi się to stać. To za te 100k. No w sumie więcej niż 100k. Niech się dzieje. To jest wino białe. Głośniej muzykę. Muszę to słyszeć. Dziękuję za obecność. Dziękuję za bycie wiernymi widzami. Na zdrowie. Na hejnał. Aaaa! Oh. Galineos, to miało być tornado, jak będzie 100 kat, ale Cebulako nigdy nie dotrzymuje słowa. No właśnie, kurwa, nie dotrzymałem słowa. No właśnie, dotrzymałem słowa. Czekaj, najpierw dla pokory to trzeba wysłać do bunkra. Jak się poprawisz, to wróć. Chyba mówiłem dzisiaj już ze dwa razy, że jest deratyzacja tego kanału, także... Dobra. Wanted 50 zł stawka, jedziemy.
Oj, kliknęło mi się. No już chuj. <laughs> Jeszcze jeden, no oczywiście, że tak. Ale teraz już wychodzimy po tym. Teraz już wychodzimy po tym na 100%. Po prostu strasznie związałem się dzisiaj z tym slotem i jest... No po prostu jest. A to też szybko tak nie kręci, nie? Dobry początek! Wracamy do 111... No kurwa, to jest... <laughs> Trzeba dzisiaj kurwa wszystkie rekordy na raz pobić. Jak jest szansa i jest takie... Takie siadają wygrane, to musimy kurwa lecieć za ciosem. A tymczasem godzina 21:37. Dzień Wszystkich Świętych. Pamiętajcie, kochajcie tych, kochajcie szybko, jak to się mówiło?
No jak pan już powiedział?
Szybko kochajcie ludzi, bo tak... Nie, kochajcie ludzi, bo tak szybko odchodzą.
No.
Śpieszcie się kochać ludzi, bo tak szybko odchodzą. Proszę bardzo. Pytania jakieś? Skończony slot? Chyba kurwa nie. Kurwa, myślałem, że z 20k będzie. Ale ja kurwa liczyć nie potrafię, niestety. Nieważne. Ma zaplanowane mityczne tornado na 200. Ja miałem dopiero zaplanowane tornado na 100k i to się dzisiaj stało. Ja nie wiem, co mam zaplanować na 200k. Ale ja myślę, że mamy tyle kreatywnych widzów na kanale, że na pewno coś wymyślimy. Tylko coś realnego, nie jakieś kurwa ciężarówki z betonem do studia. Chcecie zobaczyć, ile wypiłem dzisiaj? Jeszcze 4 butelki. To już mi nie starczy. Idziemy, kurwa! Dawaj te saldo jeszcze do góry, ale mam ochotę rozpierdolić. 100k limit na dzisiaj. 100k limit. Poczułem krew, kurwa, tego slota teraz. Jak oddało, robimy tak. Jak oddaje, to idziemy stawkę do góry. <laughs> Dorzucić mnożnik. Dorzucić mnożnik, dobra! Oddało chyba już. Ja pierdolę, to jest pojebany slot. Ja kurwa nie wierzę, że on tak łatwo oddaje. Ty kupujesz za 50x bonus i on kurwa oddaje, kurwa. Czaisz to? I to nie jest tak, ja wychodziłem z tego slota dzisiaj i wracam i kurwa dalej jest... O kurwa. <laughs> Ja pierdolę. <laughs> Stawka idzie do góry. Kurwa, niech będzie te 200k. Niech będzie kurwa milion, my to wyjebane mam. Jak jest dzień, gdzie można rozpierdolić kasyno, to trzeba z tego korzystać. Lecimy. Nie ma limitu. Nie ma limitu na dzisiaj. Wytłumaczy mi kurwa ktoś to? Wytłumaczy mi kurwa te szaleństwo ktoś dłużej dzisiaj? 150k.
Oddał, to kupujemy kolejny. Chociaż jest, dobra, jest. <laughs> Ja pierdolę. Uratowane. Uratowane i może jeszcze Jest retrigger do tego! Kurwa! I będzie jeszcze może Wildstorm! Nie no, kurwa, ten slot rozpierdala banie normalnie. On rozpierdala banie. On rozpierdala mi banie. On, kurwa, mi autentycznie... <laughs> Ja pierdolę. Mamy 5 spinów dodatkowych. 5 spinów i jeszcze plus co? A czemu tu się... A czy się nie załadowaliśmy? Już jest. Kurwa, dawaj, full... To już jest, kurwa, rozpierdol musi być. To już musi się stać. 5 spinów i dawaj, ładuj mi na koniec. 4, 4, 4 skatery jeszcze. Jeden już mamy. Nie, jeszcze 3. 1! Patrz to! Patrz to! Jest! Mamy full. Masz głośniej. I znowu, here we go! Oprócz tego 32k plus jeszcze mamy 3 Wildstormy. Na 250. I plus jeszcze to, 18. Zaraz będzie, zaraz 200k. Zaraz 200k siedzi. 200k. Wierzę w to. Takie leciutkie 58k.
Impressive.
Finito. Moi kochani państwo. Cel zdobyty. Oj kurwa, co wam powiedzieć? Te 100k idzie do wypłatki.